Yo, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. To jest drugi odcinek. Mam nadzieję, że zostaniecie do końca. Ja wracam właśnie ze szkoły, więc widzimy się za chwilę. A więc tak, witajcie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was żadne nowe treści na tym kanale. Przypominam, że mam swoje konto na TikToku, jakże i na Instagramie. To jest takie szybkie informacje. Najprawdopodobniej będę robić filmy raz w tygodniu. Jeżeli się uda, no to też będą filmiki dwa razy w tygodniu. Także bez zbędnego przedłużenia lecimy z jakimiś randomowymi momentami z tego tygodnia. A, i jeszcze przypominam, że na moim TikToku czasami wieczorami nawet robię live'y, na których przykładowo gram w różne gry i rozmawiam z właśnie widzami. Serdecznie na te live'y was zapraszam. No i co? Bez zbędnego przedłużenia. Lecimy.
Siema.
Siema. Adam, powiedz, co teraz będziemy robić.
Będziemy grali w rzutki i będzie git. Dobra, to ja was żegnam, widzowie. W tym vlogu mnie już raczej nie będzie, więc do zobaczenia. Yo!
A więc tak, widzowie, tak jak widzicie, już wróciłem do domu. Teraz będę się zbierał i jadę zrobić niespodziankę kuzynowi i jadę do niego na weekend. A on się tego nie spodziewa. Widzimy się później.
Dam peta, jasne, pisz nick. Ja oczywiście przypominam, że kto wyśle najlepszego gifta na mailboxa, dostanie Knife Cata, a kto będzie drugi, ten dostanie Party Tigera. I piszcie niki to. Siema, siema, idę Paweł, super. Ja tu rozdaję pety. Mati, musisz odebrać gifta, nie?
Tak? Co?
Gifta będziesz musiał odebrać. Pet Simulator.
No to zaraz wejdę.
Nie ma za co, nie ma za co. Przypominam, że kto wyśle najlepsze... A bo dobra, ja to może zapiszę. Dobra. A czemu rozdajesz? Nie wiem, no tak po prostu, no bo te pety mi są do niczego niepotrzebne. I jakby no. Tekst. Dodaj scenę. Nie, nie scenę. Scenę nie chcemy. A jak się to dodawało, Mati?
A co ty chcesz teraz dodać?
A tu. Nie, nie tu.
A co chcesz dodać tekst?
No, nick, no, tekst. A to mogę coś tak.
Dodaj źródło.
Dasz HCP-ta w prówce, jakoś to w prówce jakieś, ale jakieś dobrej, bo hardcore pety to są hardcore pety jednak. Dzięki user C6RKMFJK78 za obserwację.
Dzięki za obserwację. Jeżeli chcesz, no to dodaj źródło.
A tu tekst.
Tekst.
To wyślę na najlepszego gifta w mailbox dostaję. Nie spam tym rowerem. Dobra. Ale za proof, rozumiesz? Tam user C6, za proof. Dobra. Już się daje, Baby Shark. Przypominam, osoba, która da najlepszego gifta do mailboxa, dostaje ten, dostaje, no, jak to się nazywa? Knife Cata, już wam pokazuję go. Knife Catcik, gdzie on?
A więc tak, widzowie, trochę wieje i trochę pada, ale dobra, nieważne. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że filmik wam się bardzo spodobał, więc nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden kolejny filmik na tym kanale. Ja się z wami żegnam i cześć!